Nie o pakt senacki, tylko o Senat w ogóle chciałem zapytać. Znaczy chodzi mi o to, dlaczego marszałek Senatu tak rzadko korzysta z narzędzia, które ma z orędzia. Czy w sytuacji, która jest w tej chwili, czy w sytuacji, która jest w tej chwili, którą Donald Tusk określił jako największa afera dwudziestego pierwszego wieku, nie powinien wystąpić w telewizji publicznej ktoś, kto i poinformuje publiczność T V P, która nie ma zielonego pojęcia o całej aferze, jak to jest naprawdę?
Panowie senatorowie.
Myślę, że marszałek Grodzki czyni to odpowiedzialnie i dostatecznie często. To jest uprawnienie trzeciej osoby w państwie, które może być używane często, ale nie może być używane za często. No jest, jest stare powiedzenie, nadmierna ilość roztrwania autorytet.
A dlaczego nie?
A, ale, ale pan oczekuje ode mnie odpowiedzi, czy
Przepraszam, że wpadnę w panu słowo, ale kiedy był... Mhm, dobra.
będzie orędzie marszałka Grodzkiego, ale jestem głęboko przekonany, że korzysta z tego uprawnienia odpowiedzialnie wobec obywateli. I powtarzam raz jeszcze, trzeba odróżnić orędzie szefa instytucji publicznej od zwykłej wypowiedzi wyborczej. Cieszę się z tego, że korzysta z, marszałek Grodzki korzysta z tego roztropnie i zakładam, że skutecznie. Dziękuję bardzo.
A pamięta pan, kiedy było ostatnie orędzie?
Udzieliłem odpowiedzi.